Dzień pięćset dziesiąty robię napadów aż do G T A sześć. Witam serdecznie, kolejne napady z randomami. Tym razem, proszę państwa, napad na kasyno, jak widać po lobby. Co prawda tablicy nie widzę, bo się zbugowała gra, kto by się spodziewał. Wyraziłem zgodę, nawet nie wiem na co. Przecież dobra, ej! Gościu zrobił stroje specjalistyczne. Jak nie będzie miał duganów, to się zirytuje. O ja. <laughs> A bronie jakie mamy w lewicę? P D W. <laughs> Przepraszam. Czemu gościu pauzę odpalił? Spocony żul. dziewięć dziewięć. Aha, to jest Polak. <laughs> Nie! No i... I co on robi? Nawet mógłby wsiąść. Ale nie, stoi przed pojazdem i czeka, nie? Nie wiadomo na co. A mógłby wsiąść i sobie patrzeć i tam chce sobie patrzeć. Co za typ? O, dostałem nawet bonus, przebywanie z prezesem. Normalnie tego bonusu się nie dostaje, bo już dawno jest się w kasynie! Przepraszam za słownictwo, uniosłem się. Ale no tak bywa, no. Normalnie gość jest w totalnym szoku, że w ten sposób da się pojechać. Czekaj, aż twoja drużyna użyje panelu. Mam nadzieję, że to używanie panelu jest... Nie, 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 on nie zrobił tego. Nie, jest karta dostępu, dobra. Mam nadzieję, że ma karty ogólnie wszystkie możliwe, a nie tylko te, które są poziomu pierwszego. Bo jeżeli ma kartę poziomu drugiego, to się zirytuje. A w ogóle jest scam od Rockstara, to że w ogóle podzielili to na karty poziomu pierwszego i poziomu drugiego, to totalny bezsens jest, to nie ma w ogóle sensu. To jest tylko po to, żeby ludzie przypadkiem wzięli kartę poziomu pierwszego. Tylko po to to zrobili. No bo nawet nie jest tak, że jakaś misja chyba jest prostsza. Nie rozumiem tego totalnie. Rockstar Games. Dobra, biegniemy. Paralizator. P D W będziemy używać chyba, nie? O Jezus Maria, nienawidzę tego. Dobra, ale jako tako udało się to ogarnąć. Mm, czekajcie, chwila, moment. Tu jest gościu. I tu jest gościu. Możemy użyć karty? Nie, kurwa! Ja pierdolę, przepraszam, no ale do ku- kurwy nędzy. To jest przesada. Wiedziałem, że tak będzie, do kurwy. Jeszcze jak mi wywoła alarm, przecież kiedy ja robię hakenmakę, to się zirytuję. I nie pytaj, jak jest dalej, muszę odpalić sobie yy, powtórkę z rozrywki. Dobra, czyli jest przedostatnie, albo nie, czwarte, trzecie, piąte, czwarte, trzecie, piąte, okej. Czwarte, trzecie, to jest jego, może pierwszy na... Nie, nie może być jego pierwszy napad, bo nie było scenki. Czyli już kolejnego jest jednego napad, a... A tam. Nie chce mi się, kurde, nic już.
Napiszmy sobie tak. To było tak, to i dalej już nie pamiętam, nie? Ile ja czasu zmarnuję swojego życia? Ja muszę rozjebać internety. A ja tracę czas na kropki. Trzecie, drugie i H piąte, nie? I tak kurde w kółko. Jeszcze raz. Trzecie, drugie, piąte, dobra. Naprawdę, za to należy się łapka w górę. Jeżeli ja zrobię mu napad do końca i on w końcu będzie napad naprawiony, może nawet mnie zna i zobaczy, że odjebał głupotę, może się nawróci kolega sympatyczny. Mam taką nadzieję. Eee... To tak? Nie no, moja pamięć jest fantastyczna, jestem pod wrażeniem swojej własnej pamięci. Tylko dalej nie pamiętam, chyba to było. Kurde, proszę bardzo. Najgorsze jest to, że to jest jeszcze jedno hakowanie, a przynajmniej jeszcze będzie jedno hakowanie. Co najmniej. A nie, dobra, tutaj już jest jedno okończone. Ale proszę państwa, lecimy jeszcze dalej, nie? Mm, teraz tutaj jest gościu. Stój, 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 stój. Nie ruszaj się. Nic nie rób. Dobra, nara. Nie, oni się chyba zbugowali, nie ruszają się. Zhakować panel. Hono tu. No chodź tutaj. Gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł? Kurwa! Nie! Nie! Niereformowalny! Niereformowalny, proszę państwa. Nie! Nie! I po co było robić te kropki? Po co było robić te kropki? Po co było robić te kropki? Po co? <laughs> Nie wytrzymam! Ale kombos. Aha, jednak nie. <laughs> Przypadkiem dołączyłem do... Przypadkiem dołączyłem, złą opcję kliknąłem i się kapnąłem dopiero w lobby jak byłem, ale i tak dostałem kika. Jezus Maria, co za ludzie. O! To jest jeszcze lepsze. Wyrażam gotowość. Mogę robić ten napad na kasyno. Będzie fantastyczny. O, cztery osoby nawet. <laughs> Przepraszam, nie mogę. Ja wiem, co się stanie. Już chyba wolałem te kropki robić. <laughs> O! Mmm! <laughs> Przepraszam. Zapowiada się nieźle. <laughs> Jak w takim miejscu mnie zrespiło. Oczywiście. Już pędzę do kasyna. Ojej, oj, dobrze, że mnie nie ubił. Złą broń wybrałem do tego. Raczej... Aha! To nie jest bronie mam.
Jezus Maria, kolejny. Ja się boję w ogóle zapytać, jakim pojazdem oni jadą w tym momencie. Pewnie jakoś korwetto. <laughs> Co ci ludzie robią? Aha, monitory wykrył! Kurde, <laughs> nawet nie udało mi się tam dojechać. Jezus Maria. Co za typy. <laughs> A. Okej. Co teraz może le... Aha! <laughs> O co chodzi tutaj, naprawdę? Ja nie rozumiem. Tu się wydarzyło wszystko. Ja jestem na normalnej sesji. Takiego płynnego przejścia to nie widziałem. To jest jakaś technologia z G T A sześć, czy o co chodzi? O, to jest fajne lobby. Zobaczcie, wczytało się. Hosa pięćdziesiąty czwarty poziom. Sprytne, czyli Bookstars, wiadomo. Będziemy robić. Cztery osoby. No bo w trzy, nawet dwie byśmy nie dali rady. Potrzeba... A, <laughs> no pierwszy napad jego. Hmm. Stroje wejścia, no dawaj te Bookstars. Pokaż. Ener... To mnie zaskoczył? Wow. Nabywca średni poziom, tego też jeszcze nie widziałem. Albo e, <laughs> biorę najgorszego, albo najlepszego. A gość wybrał średni poziom. Jeszcze energetyka do tego. Będzie fantastycznie. Trochę nam ta jazda zajęła. Gość wywalił się na wszystkich możliwych miejscach, gdzie mógł się wywalić. Ale żyjemy, proszę państwa, żyjemy. To jest najważniejsze. Jeszcze alarmu nie ma. To też ciekawe. Co najlepsze, <laughs> ja nawet sam nie pamiętam, co się robi w tej energetyce. Znaczy ja bym sobie poradził, ale teraz pod presją. Kurde, weź to ogarnij. A nie, dobra, wiem już, co się robi. Okej. Bo idziemy tędy, potem do pralni i później trzeba już nawalać typiarzy.
About time. Come on, camera, sandpaper. Hurry up.
Spoko, spoko, spoko.
Don't worry about that detector. Just come on through.
E, czy mają kaski? To jest moje pytanie. Nie mają kasków, ale pełne dugany nie są zrobione. Mają, widzę, że kamizelki, bronie też mają. Tak to, proszę państwa, działa. Spoko, spoko, spoko. Jako tako to ogarniemy. Jeżeli nie będą świrować moi koledzy, to sobie poradzimy.
You can get to the stairway through there. It takes you down to the vault. You can take the elevator down to the vault if you're up to hacking its security control. Otherwise, it's the stairs.
Użyj karty dostępu. O! Jest, kurde, sukces. Mały, ale jest. No i tutaj jest teraz problem. No bo typiarz się nie rusza. No nie wal go tak. Kurde bele, no. Nie wiem. Właśnie kamera wykryje, no kurwa. <laughs> Ja wiedziałem, że to się stanie. Dobra, no może przeżyjemy to.
Ja nie zebrałem dodatkowych broni, ale nie są one mi potrzebne. Wystarczy mi moja siła woli, żeby ukończyć ten napad. Tylko gdzieś do przeciwnicy, tam jest jeden. Dobra. Pistolet ceramiczny całkiem spoko. Pik! Tylko koledzy, ogarnijcie dupę. Nie padnijcie tutaj, proszę. Zróbmy, ukończmy to. To jest moje marzenie na dzisiaj. Jutro będę miał jakieś fajniejsze. O, to, że udało mi się gościa dojechać na lagu. Normalnie wytimingowany był lag, widzieliście? Ej, halo. Aha, gościu jest u góry. On zbiera... Zbiera hajs z sejfiku, nie? Jezus Maria. Co za typ. Co za typ. I który to zbiega? Dobra, mamy tutaj tego T coś tam, Tiger. Tu jest Gregor, a zbiera Konrad. Konrad! Konradzie, czemu to robisz? Nie zarobimy więcej hajsu w ten sposób. Co najwyżej nie ukończymy napadu, bo zginą moi sojusznicy osiem razy. Dobra, jak na razie żyjemy, proszę państwa. Ja będę bronił moich sojuszników. I ukończmy to, proszę ja was. Uruchamia, uruchamia. I chyba nawet się udało. Możemy biec. Jezus Maria, naprawdę, udało się za pierwszym razem drzwi odblokować. Jestem pod tak ogromnym wrażeniem, jak nigdy nie byłem takim wrażeniem. Wiercenie też im zostawię, bo to będzie komedia. Podejdźcie bliżej i zobaczmy to. Gość tutaj masło jest. Ja też jest taki z masło. <laughs> Z masło. Jak na razie te wiertarki u nich działają. Kurde. Ani razu nic wiertary nie rozwalił. Jestem pod wrażeniem. O! Dobra. Jednak jest pierwsze. O! Drugi raz temu samemu. <laughs> O! Kolejny raz komuś. Aha! Aha! Odpuścił sobie! <laughs> Nie, to jest naprawdę tragedia. Z tymi ludźmi nie da się grać. O! <laughs> Jeszcze lepszy! Widzę, że zaszedł za sterami. Chyba się udało. Chyba się udało, proszę państwa, tak? Tak! No trochę to zajęło. No to możemy szybko sprawdzić. Ostatnie trzy minuty. Dobra, to jest przechodzenie. A wiercenie było?
The cash is on those carts.
No, tak dwie minuty dwadzieścia sekund. Całkiem, całkiem. Dobra. Robimy hakenmacher, póki nikt inny nie robi hakenmacher, ja będę robił hakenmachen.
The security system tries
Jest jego pierwszy napad, więc yy, mamy forsę, proszę państwa, do zgarnięcia.
Drill them if you've
Eee, inne hakowanie przy okazji. Cztery osoby, no raczej uda się wynieść. Pyk. I teraz cel jest taki, że powiedz po inne hakowanie, ale boję się, że ktoś już zaczął hakować. Tak? Tak. I zaczął hakować Tiger. Jakoś tego nie widzę. No dobra. Zbieramy H w takim wypadku. Nie mamy wyboru, ale musi obserwować tego typa. Kurde, taki jest akurat pokazane, że nie jestem w stanie. A no inne hakowanie, to nie jest trudne. Nie da się zepsuć. Ale gość cały czas tam stoi, nie? I blokuje. Jak ja to zbiorę, on jeszcze tego nie zhakuje, to naprawdę wyjdę z siebie, stanę obok i zhakuję to swoim klonem. <laughs> Nie wiem, co ja powiedziałem. O mój Boże. Dalej hakuję. Naprawdę zbiorę wszystko. I ruszył się. Czy on przestał hakować? Nie, zhakował, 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 proszę państwa. Mamy to. Wow. Jestem pod ogromnym wrażeniem, że zdążył. Dobra, ja mam kolejne hakowanie. I jeszcze potem będzie hajsiwo do zbierania. Chyba się uda wynieść wszystko, choć boję się to G. Że mogę nie zdążyć podnieść, ale wbrew pozorom nie jest to moja wina. Tylko kogoś innego. Zgadnijcie kogo. <laughs> Jak wiecie, że to są dwa hakowania, to bieg na środek. Dobra, mamy do zbierania. A B dalej nikt nie zbiera. Nie, oni naprawdę slow motion zbierają te rzeczy. Aha, i Konrad wybiega sobie, nie? Bo dziesięć sekund jest do końca, więc gościu wybiega. Aha. A ten Tiger ogarnie, że trzeba uciec czasem, czy nie ogarnie? Bo jak tu będzie fail, to ja... No ja nie wiem, co ja zrobię w sumie. Dobra, zbieramy, zbieramy cały czas. Walczę mocno moje piętnaście procent. Dobra, zbierzmy wszystko. Wyleczmy się. I biegnijmy. Zobaczcie, jak ja walczyłem o randomów, nie? Ja miły. Znajdź drugiego takiego miłego człowieka jak ja. No nie ma. No nie jest możliwe fizycznie, żeby znaleźć coś, coś takiego. No kurde! Tiger!
Looking good. Get all that across the finish line.
Jezus Maria. Dajmy sobie pistoleta. I walmy heady. Wychodźmy na, na sam przód, żeby stankować jak najwięcej obrażeń. Chociaż jest to ryzykowne, ale ja mam mniejsze szanse, że zginę mimo wszystko, nawet jeżeli wyjdę jako tank. W ogóle powinni wprowadzić. W G T A sześć powinny być klasy, nie? Powinna być klasa tanka. O wiem! Powinna być klasa niewidzialna, nie? Powinni wprowadzić klasę niewidzialną w G T A sześć, że po prostu było tak, że... Um, że, że, że...
Że po prostu ty jesteś totalnym idiotą, żeby mógł robić napady na kasyno, nie? Nie jako pomocnik. Albo jako host. No oczywiście żartuję z tym, ale no come on, no. Ci ludzie są specyficzni.
You know what they say, in the event of emergency.
No, gościu się teleportą. Widzę, że no... W formie jest.
Oh well, never mind. I've got some heavy chatter on the frequencies.
A! Boję się o moich sojuszników, a i oni idą głupio. No kurde, zginie ten Gregor! Dobra, wyratowałem go. Najprawdopodobniej.
I feel so alive. Woo! I even think my eczema's clearing up.
Kurde, za osłony nawala, nie? Lepsze to niż... Jo, obrażenia, shotguny. To jest najgorsza rzecz. Dobra, zapraszam. Nie zgiń, proszę, nikt. I naprawdę, to jest cud, że nikt nie z... Nie, zginął jeden. Mamy życie drużyny zero, a to jest jego pierwszy napad, więc jest na normalu, powinno być jeszcze jedno życie. Czyli ktoś zginął, ale nie wiem kiedy. Aha. No nie, no nie da się tego ukończyć, no. Po prostu wywaliło nas. Ech. Nie mogę. Psycha i sitting. Przepraszam, no ale nie ma szans. Nie ma szans! No dzisiaj mi psycha już siadła, totalnie. Więc zrobimy napad na sklep, żeby podtrzymać serię. To jest jedyne wyjście. Już, gościu? Dawaj. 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 Eee. Szkoda, że nie rekord. Na osłodę. A ktoś zgubił koka. Kurczaka w sensie. Nieważne. Lecimy, proszę państwa, do arkusza, jak musimy zgubić pały. A pały zgubi się w ten sposób, że dajemy sobie umiejętności prezesa i tak, pyk, jelo. Witam serdecznie. Przesuwamy się, proszę państwa, w dół w naszym arkuszu i wpisujemy sobie do kolumny pierwszej wynik tysiąc trzysta czterdzieści cztery. A to oznacza, że dzień pięćset dziesiąty naszej pięknej serii kończymy z wynikiem trzysta dwadzieścia sześć milionów siedemdziesiąt osiem tysięcy czterysta piętnaście dolarów. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.